Witajcie, mam dla Was świetne zadanie. Znalazłam je w podręczniku do algebry liniowej Skoczylasa, Skoczylas i Jurlewicz. I będę razem z Wami rozwiązywać je pierwszy raz. Mam nadzieję, że uda mi się udowodnić, korzystając z zasady indukcji matematycznej, że wyznacznik takiej macierzy wymiaru n na n jest równy sinus n plus 1 razy x przez sinus x, bo to jest właśnie nasze dzisiejsze zadanie. A jak indukcja matematyczna, to dobrze, a nawet konieczne jest sprawdzenie, co się dzieje dla n równego 1. Możemy sprawdzić też dla n równego 2, czy to jest prawdziwe. Bo wiecie, że musimy sprawdzić w indukcji matematycznej dwie rzeczy. Po pierwsze, prawdziwość dla jakiegoś n, a później zakładamy, że to jest prawdziwe dla n i chcemy udowodnić prawdziwość dla n plus 1. Ok, dużo gadania, a teraz będzie dużo pisania. Zanim przejdę dalej, warto jest w tych zadaniach, gdzie mamy taką dużą macierz, pisać, jakiego jest wymiaru. Ja już powiedziałam, że jest to macierz wymiaru n na n, oznaczony jest tutaj ten wyznacznik Wn. I powiedziałam, że sprawdzimy sobie dla n równego 1 i może dla n równego 2. Zobaczymy. Dla n równego 1 to pójdzie nam łatwo. Gdy jest to macierz wymiaru n na n, to ten wyznacznik W1 to po prostu wyznacznik 2 cosinus x macierzy, która jest, o, moglibyśmy napisać wyznacznik macierzy i ta macierz składa się tutaj z jednego elementu, to jest macierz 1 na 1, czyli to jest oczywiście 2 cosinus x. Ok, a z prawej strony mamy 2 sinus 2x przez sinus x. Dobra, sprawdźmy, ile to jest. 2 cosinus x sinus x przez sinus x. Sinusy się skracają, zostaje 2 cosinus x. Ok, czyli dla jedynki zgadza się. Czy będzie się zgadzało dla dwójki? Nie wiem, czy mi wystarczy tablicy, ale dobra, sprawdźmy, co się dzieje dla n równego 2, bo to też jest fajnie wypisać sobie kilka tych macierzy kwadratowych n na n, żeby zobaczyć, jak ta macierz wygląda. Gdy n jest równe 2, zobaczcie, to nasza macierz to jest 2 cosinus x 1, 1, 2 cosinus x. Jej wyznacznik to jest 4 cosinus kwadrat x minus 1. Ok? To mamy z lewej strony, a z prawej strony zobaczmy, tam będzie sinus 3x, bo za n stawiam dwójkę, przez sinus x. Musimy to rozpisać. Sinus 3x zapiszmy jako sinus x plus 2x. Nie wiem, czy to dobry pomysł, ale mam nadzieję, że dobry.
I to jest sinus alfa, czyli sinus razy cosinus beta plus cosinus alfa sinus beta. I to dzielimy przez sinus x. Ok, sinus 2x to jest 2 sinus x cosinus x. Zobaczcie, teraz sinusy x mi się skraca i mam cosinus 2x plus 2 cosinus kwadrat x. <laughs> Już wiem, z czego tu skorzystamy. Cosinus 2x to jest 2 cosinus kwadrat x minus 1 plus 2 cosinus kwadrat x, to mam 4 cosinus kwadrat x minus 1. Jest! Zgadza się. Dla n równego 2 też jest prawdziwe. Słuchajcie, żeby skorzystać z indukcji matematycznej, w ogóle nie musieliśmy sprawdzać n równego 2, wystarczyło nam n równe 1, ale chciałam, żebyśmy sobie to przeliczyli. I teraz uwaga. Trudniejsza rzecz będzie, żeby udowodnić, że z tego, że Wn, czyli ten wyznacznik jest równy tyle, będzie wynikała prawdziwość dla Wn plus 1. Czyli to, co my chcemy udowodnić, że Wn plus 1, czyli jeżeli ta macierz będzie wymiaru n, na n plus 1 na n plus 1, to to będzie równe sinus n plus 1 plus 1 x przez sinus x. To chcemy udowodnić. Zakładając to, czyli to jest, zakładamy, że zachodzi to, a to jest nasza teza, którą chcemy udowodnić. Na razie tego nie mamy. To dowód. Zobaczmy, jak wygląda Wn plus 1. Wn plus 1, no to jest taka macierz jak tutaj, tylko wymiaru n plus 1 na n plus 1, czyli dodamy, jest o jedną kolumnę więcej. Czyli zaczynamy 2 cosinus x, 1, później tu są same zera, drugi wiersz to jest 1, 2 cosinus x, 1 i dalej same zera, 0, 1, 2 cosinus x, same zera i tak dalej, i tak dalej. I tu kończymy 1, 2 cosinus x. Uwaga, to jest wymiaru n plus 1 na n plus 1. Co możemy tutaj zrobić? Ja myślę, że pójdzie tutaj rozwinięcie Laplace'a. Weźmy na przykład rozwinięcie Laplace'a względem pierwszej kolumny. Co to będzie? No to zaczynamy. 2 cosinus x <clears throat> razy minus 1 do potęgi pierwszy wiersz plus pierwsza kolumna razy wyznacznik macierzy, która powstaje przez wyrzucenie tego wiersza i tej kolumny. To jak ona wygląda? To jest tak. 2 cosinus x, 1, tutaj resztę same zera. 1, 2 cosinus x, Same zera dalej. I tu same zera, same zera. I kończy się 1 razy 2 cosinus x. Dobrze, tutaj jest jedynka poniżej. Czyli to jest tak, że mamy na przekątnej 2 cosinus x wszędzie i to jest macierz wymiaru n na n. Powyżej przekątnej są jedynki i poniżej przekątnej są jedynki. To zobaczcie, że mamy taką macierz, jaką mamy tutaj, że to jest na przekątnej jest 2 cosinus x, powyżej są jedynki i poniżej są jedynki. Czyli ten wyznacznik, który tutaj mamy, to jest Wn. Plus, idziemy dalej z rozwinięciem Laplace'a, bo mamy tak, rozwiniamy tutaj względem kolumny, czyli teraz 1 razy minus 1 do potęgi, drugi wiersz, pierwsza kolumna razy wyznacznik macierzy, który powstaje przez wyrzucenie tej kolumny i tego wiersza. To co będziemy mieć? Tu będzie jedynka i same zera na górze. Teraz tutaj będzie, tutaj nie mamy tego wiersza, zaczynamy tutaj 1, 2 cosinus x i same zera. Zauważmy, że ta macierz po usunięciu drugiego wiersza i pierwszej kolumny będzie wyglądała tak. Pierwszy wiersz 1 i same zera, drugi wiersz 1, 2 cosinus x, 1, same zera, później 0, 1, 2 cosinus x, same zera i tak dalej, aż ostatni 0, 0, 2 cosinus x. Co teraz zrobimy? To ja proponuję rozwinięcie Laplace'a względem pierwszego wiersza. Wtedy mamy tak. 1 razy minus 1 do potęgi. Pierwszy wiersz i pierwsza kolumna, czyli będzie na plusie, to nam się nie zmieni. Czyli dalej zostanie tutaj minus 1 do potęgi trzeciej razy, a tutaj będzie wyznacznik takiej macierzy. Czyli będziemy chcieli tutaj zrobić minus 1, a może nie będę pisała, tutaj jest minus 1 do potęgi trzeciej. My zastanawiamy się nad tym wyznacznikiem. Czyli jest tak, 1 razy minus 1 do potęgi 1 plus 1 razy wyznacznik tej macierzy, która tutaj jest zaznaczona w tym kwadracie. Teraz uwaga, ta cała tutaj to była wymiaru n na n. To tutaj jest wymiar n minus 1 na n minus 1. I teraz zobaczcie, jest to wyznacznik macierzy taki jak tutaj. Czyli możemy skorzystać z tego, że to jest tak naprawdę W n minus 1, zgadzacie się? Bo to jest macierz, która wygląda tak samo jak nasza wyjściowa, czyli na przekątnej 2 cosinus x, powyżej jedynki, poniżej jedynki, kończymy na 2 cosinus x i ona jest ta tutaj wymiaru n minus 1 na n minus 1 ekstra, czyli to jest wyznacznik macierzy n minus 1. I co otrzymaliśmy? Że wyznacznik macierzy n plus 1 jest równy, to jest minus 1 do drugiej, czyli zostaje nam tak, 2 cosinus x razy wyznacznik macierzy n, minus 1 do potęgi, tu było 1 plus 1, czyli do potęgi pierwszej, ale tu było do potęgi trzeciej, czyli minus w n minus 1. Ok, to muszę zmazać sobie kawałek tablicy, żeby policzyć, ile to jest, korzystając z założenia indukcyjnego. Ok, czyli 2 cosinus x razy wn, a wn z założenia indukcyjnego to jest sinus n plus 1 x przez sinus x minus 2, nie, bez dwójki, minus wn minus 1, czyli gdzie tu mamy? To dla n minus 1 to jest sinus x przez sinus x. Nie, sinus nx. Bo tutaj dla n równego minus 1 to będzie n minus 1 plus 1, czyli nx. Dobrze. No to zobaczmy, jak to rozpisać. Dobra, tu mam 2 cosinus x. Zobaczmy tutaj na sumę sinus. Zrobimy nx plus x. Sinus alfa cosinus beta plus cosinus alfa sinus beta przez sinus x minus sinus xn przez sinus x. Lecimy dalej. 2 cosinus x wrzucimy sobie do góry, pomnożymy przez to i przez to. To będzie tak, 2 cosinus kwadrat x sinus nx plus 2 cosinus x cosinus nx sinus, tam był sinus x, tak, sinus x minus sinus nx przez sinus x.
Teraz zobaczmy, tu mamy sinus nx i tutaj też sinus nx. Wyciągniemy go przed nawias i co zostanie? Sinus nx, a w nawiasie 2 cosinus kwadrat x minus 1. Plus, tutaj zobaczcie, 2 cosinus x razy sinus x to jest sinus 2x cosinus nx przez sinus x. To, co jest tutaj, to jest cosinus 2x. Czyli mamy tak, sinus nx cosinus 2x plus sinus 2x cosinus nx. Czyli możemy zapisać, że na górze mamy sinus 2x plus nx przez sinus x. Czyli to jest sinus 2 plus n razy x i to właśnie mieliśmy udowodnić. I teraz uwaga. Z czego skorzystaliśmy? Skorzystaliśmy z tego, że założyliśmy prawdziwość nie tylko dla Wn, ale też dla mniejszego, czyli dla Wn minus 1, czyli zakładamy prawdziwość wszystkich mniejszych od n plus 1 i udowadniamy na tej podstawie prawdziwość dla n plus 1. Więc w sumie dobrze, że sprawdziliśmy dla jedynki i dla dwójki, bo musieliśmy sprawdzić co najmniej dla dwóch pierwszych. Dla dwóch pierwszych, W1 i W2. Było to prawdziwe. Założyliśmy, że jest prawdziwe dla Wn minus 1 i Wn i udowodniliśmy dla Wn plus 1. No ale to, że będziemy musieli skorzystać nie tylko z Wn, ale z Wn minus 1, wyszło nam w praniu, jak rozwinęliśmy z rozwinięciem Laplace'a dla pierwszej kolumny. Ok, to już trochę trudniejszy odcinek niż dwa poprzednie. Pozostaniemy jeszcze w indukcji matematycznej i jutro też zrobimy zadanie, używając indukcji matematycznej, czyli coś z analizy matematycznej w algebrze. Zapraszam!